Często słyszę pytanie, jak się zmienić? Jak się zmienić? Podczas gdy dużo ważniejsze pytanie brzmi, ile zmienić? Dzisiaj po południu rozmawiałem z młodym człowiekiem, któremu dawałem przykład rozmowy <laughs> wcześniejszej z dzisiejszego dnia, kiedy rozmawiałem z jednym z biznesmenów i poruszyliśmy taki wątek dość znany w biznesie, mianowicie mija już tam piąty, dziesiąty rok, jakoś tam się kręci, jest w każdym biznesie jest jak jest. I człowiek chciałby, żeby wreszcie było stabilnie, spokojnie, żeby wiesz, nie było góra, dół, góra, dół, góra, dół, tylko żeby było cyk, no niech tam le- no lekko wznosząco albo chociaż stabilnie. O, tego ludzie szukają w biznesie, stabilnie. No i po chwili rozmowy mówię, słuchaj, ale na co ty liczysz? Liczysz, że nagle po, po pięciu latach coś się nie wydarzyło, po dziesięciu się nie wydarzyło i teraz się ma wydarzyć po, nie wiem, po dwunastu, po piętnastu? Hmm? Zawieszamy puentę? To samo powiedziałem temu młodemu człowiekowi. Mówię, słuchaj, ja w pewnym momencie swojego życia wielokrotnie dochodzę do tego samego miejsca, w którym widzę, że muszę zmienić niemal wszystko. Niemal wszystko. dziesięć lat temu pff, zostawienie biznesu, beauty, rozwód, oddanie dwupoziomowego mieszkania, totalnie nowe życie. Teraz kolejna taka zmiana, do końca roku ostatnie eventy otwarte i nowe wyzwania. Tak mniej więcej co dziesięć lat widzę, potrzebuję dużej zmiany. Biznesowo i życiowo sprawdzaj, jak wiele musisz zmienić. Nie jak zmienić, ale jak wiele. Bo z reguły, jeżeli nie masz efektów, to trzeba bardzo dużo w życiu zmienić. Niemal wszystko.